Do you ever feel you don't get out what you're putting in? All your hopes and efforts are all in vain. Who will pick you up?
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam was serdecznie. Mamy dzisiaj od rana Armagedon niezły w oborze, muszę wam powiedzieć. Jałówki dostały dziewczyny rui. Myśmy mieli, ja wam mówiłem już chyba w odpowiedziach na pytanie, że będziemy je kryć właśnie teraz we wrześniu. Natomiast przełożyliśmy to trochę, zmieniliśmy plany. Przełożyliśmy ich krycie o miesiąc, więc będą kryte teraz już na następnej rui za 3 tygodnie, czyli w październiku. No dzisiaj już mamy zresztą, jak nagrywamy tego vloga, to mamy 1 października, ale z racji tego, że pogoda jest, wczoraj było cały dzień deszczowo i bardzo zimno. One siedziały w oborze i <laughs> jak jałówki siedzą w oborze i dostaną rui, no to właśnie tak to, kochani, wygląda. Wszystko jest przeorane i nieważne ile by się ścieliło, ile by się tej słomy suchej im cały czas dościelało, to one po prostu cały czas, wiecie, próbują się obskakiwać, cały czas jedna drugiej ucieka, w kółko chodzą. No i robi się efekt taki, jaki tutaj widać, więc niestety mieliśmy to odłożyć sobie wyrzucanie całego obornika na sobotę, natomiast już nie ma na co czekać, bo one są po prostu przez to cały czas brudne, bo nie da się po prostu chodzić co chwila i dościelać, żeby nie były brudne, więc jak się w to położą, no to wyglądają jak wyglądają potem. Także bierzemy się, mama tutaj już zwarta i gotowa.
Dzień dobry, kochani.
Proszę bardzo, <laughs> zwarta i gotowa do pracy. Plan jest taki, że ja będę wyrzucał, mama będzie wywoziła, może będziemy trochę mniejsze teczki. Będę trochę mniejsze teczki mamie ładował, bo będzie miała ciężko z dużymi, więc może będziemy robić trochę dłużej niż to robimy z Danielem, ale sobie zrobimy to na spokojnie. Obrządki już mamy dzisiaj ogarnięte, jest godzina, ja nie wiem, dzisiaj szybko dosyć. 10:30, kochani, mamy już wszystko prawie zrobione, oprócz właśnie teraz tylko ten obornik wyrzucić, więc dzisiaj się do 11 czy do wpół do 12 to wyrobimy już z wyrzuceniem obornika od krówek całego, także jest moc. Widzicie, jak to jest dobrze mieć pomoc. Jak są dwie osoby, no tak!
Tak. <laughs> Nie pokazuję, że jest moc.
To się... A! Że no jest moc, jest pomoc, jest wszystko, kochani. To jest dużo szybciej naprawdę, bo ja coś robię, daję siano, mama już w tym czasie leci z wodą, już wie wszystko, co ma robić, wiecie. Dzisiaj już jest trzeci dzień, jak jesteś? Trzeci. No to mamy już nawet nic nie trzeba mówić, już mama się nawet nic nie pyta, tylko już idzie sama nalewać wodę, już idzie do kóz podczas jak ja tutaj jeszcze daję krówkom, albo już nalewa dla krów, jak krówki jedzą śniadanie. Dobra, ja nie gadam, tylko bierzemy się za robotę, żeby się wyrobić, żeby wam zmontować jeszcze dzisiaj vloga. Co?
Wszystko wybierasz?
No wszystko. Tylko co to, jaki to sens, widzisz sama.
No.
Nie ma sensu tak się bawić w takie. Najpierw to suche naładuję na dół, żeby nie wypadało. Będziemy musieli chyba jeszcze słomę wtoczyć, bo nie wystarczy to.
Ale dlaczego?
Ostatnie, kochani, 2-3 dni to u nas były naprawdę w ogóle zero słońca, takie ponure i deszcz co chwila popaduje. Dzisiaj w ogóle miał deszcz nie padać, a z rana okazało się, że padał deszcz.
Poniedziałek taki jeszcze w miarę był.
Tak? Już nawet nie pamiętam.
No.
Że co, słońce było?
No, nie było tak może słońca, ale nie padało i no.
Nie było zimno, tak?
Już tracę rachubę czasu. <laughs> No tak jest. Bo żeby cię przywitać u nas.
No.
To poniedziałek dał słoneczka trochę.
I pewnie na pożegnanie będzie też
No.
pogoda się zrobi.
To niech płacze, to nie będziemy się żegnać.
No.
Wtedy zostaniesz.
Tak, o tutaj to tak, no.
Tak? No to dobra, fajnie. No bo wiecie, no samemu to ciężko wszystko i wywalać, i wywozić. A jak mama...
Przecież tam też wywoziłam.
No, jak mamusia będzie sobie jeździć z taczkami, to pójdzie nam to fajnie. Ty to jak rasowy ten wieśniak.
Wieśniaczka. <laughs>
<laughs> Super. Ale przecież...
Nie, no tam też tak mi się udawało.
Gdzie?
No tam jakby zostawałam sama.
A, no przecież ty wyrzucałaś, ja zapominam cały czas o tym.
No, wyrzucałam jeszcze i woziłam.
No, no tak. To ja nie mam doświadczenia z amatorszczyzną żadną, zapomniałem.
W domu to tego nigdy nie robiłam.
No bo przy czym? No, od kurczaków jak kiedyś jeszcze hodowałaś.
A to nie taczką.
Bo mama teraz, moi rodzice nie mają teraz żadnych zwierząt. W sensie, no, żadnego gospodarstwa nie prowadzą. Mają tylko papugi, kotki i pieska.
I pieska.
No, a kiedyś były króliki, kiedyś były przecież i świnie, ale to bardziej mojego tego wujka słynnego, którego muzyka głośno zawsze gra.
No to nie. No od czasu do czasu tak mieliśmy z jedną.
No. Kurczaki zawsze, kaczki to zawsze mieliście, nie?
Kurczaki, kaczki.
I króliczki. No i krówki były kiedyś, no nie? Jak ja byłem mały, no to u nas było wszystko. Były i świnie, były krowy. Na konie się już nie załapałem, albo byłem mały bardzo, jak jeszcze dziadek miał konie, no nie?
No chyba jeszcze ciebie nie było.
Chyba nie było.
<clears throat>
I konie już właśnie zniknęły, akurat ja nie pamiętam już koni, ale i krowy jeszcze pamiętam w takiej większej ilości, że za 4 czy z 5 krów było, jak ja byłem mały, pamiętam. Potem już było z roku na rok coraz gorsze te przepisy i te wszystkie durnoctwa, więc właściwie potem to już zostały dwie, a na sam koniec, jak już pamiętam, to już jedna tylko krówka u nas była.
Jedna.
A tak to zawsze i byk był kiedyś, nie, w stadzie.
Tak dla siebie mieliśmy. No. Nie jeden.
I byki były u nas niebezpieczne też i kiedyś wam może z mamą opowiemy, jakie historie przykre też mieliśmy z bykami w rodzinie, bo mojego tatę kiedyś byk prawie go zabił.
No. No nie raz, dwa razy tak było.
Także
Tak porządnie.
no, poturbowany był. To może wam o tym kiedyś powiemy, a teraz już znowu się rozgaduję. Do roboty!
Bierz się do roboty.
Mama chciała zobaczyć, jak to jest wyrzucać obornik. I co? Mówisz?
<laughs> Ciężko wyciągać jest.
Że lepiej wywozić.
Wywozić to jest pryszcz. Ja nie umiem tak układać.
Z Danielem. No bo trzeba właśnie to najpierw, no ja też tak kiedyś nie umiałem, dopiero jak wrzuciliśmy całą, to wiesz, jak było to głęboko, to się nauczyłem, że trzeba, po prostu jest szybciej, więc zmusza do tego, wiesz, doświadczenie, że żeby było szybciej, to musisz ładować, tak przemyśleć, nie?
No. No.
Good job. <laughs> Dziękuję.
Nie ma za co.
Kochani, poszło. Udało się. Wyrzuciliśmy. Już nawet prawie pościelone, bo to, co było suche od wisienki, to przerzuciłem do Boksu mumci i bubci. Zostawiamy to trochę, żeby przeschła sobie beton. Przeschła sobie beton. Bardzo poprawnie mówię. Osy znowu latają, no.
No, ale cicho.
I potem wtoczymy belę słomy i im pościelimy. Ale fajnie się zrobiło ciepło, więc i też i dziewczyny sobie pokorzystają trochę z łąki.
No, fajnie, no.
Idziemy teraz do domu. Aha, jeszcze nie do domu.
Króliki i kurki.
<clears throat> Króliki były już, królikom dawałem.
Króliki, Boże, papuszki.
Dawaliśmy. Papugi i kurczakom, no. Co, będziemy lecieć do domu? Aha, ja muszę wam montować vloga i zobaczymy się potem przy warzywach, bo muszę wam pokazać, pamiętacie, wczoraj wam mówiłem, że pokazywaliśmy, że przyszedł ten rozdrabniacz i testowaliśmy go wczoraj. Muszę naprawić jeszcze pastuch. Testowaliśmy go wczoraj i muszę wam powiedzieć, że świetny, no ale to nie będę za dużo mówił, po prostu zobaczycie, jak działa. Dzisiaj was zabiorę na krojenie warzyw, to sobie sami zobaczycie.
And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody, ain't
Zobaczcie, mamy popołudnie, jakie piękne słoneczko wyszło. No zimno jest, ale i tak rano było zimniej. Przy wyrzucaniu obornika to się rozgrzeliśmy z mamą, że już tak nie czuliśmy.
No.
Teraz montowałem wam vloga chyba z półtorej godziny. Wiecie, jak się siedzi przy komputerze, zimno, ale fajnie, że jest słoneczko. Idziemy właśnie kroić warzywka. O, światła my nie zgasiliśmy w ogóle tutaj. <laughs> Świeciło się. Niedobrze.
Oszczędność.
Będzie drogo w tym miesiącu.
Oszczędność.
<laughs>
A patrz, mieliśmy coś wziąć na tę zamrażarkę położyć.
Co?
Jakiś materiał.
Nie, ja dynię przekroję. A marchewkę tutaj bez problemu, a jak będę dynię kroił, to wezmę sobie na podłogę. Bo tutaj mama się boi, że jak dynię będę kroił, no to faktycznie.
Ale szkoda tu tej powierzchni, żeby się nie porysowała.
Nie porysuje się, jak się ubrudzi, to się umyje. I dzisiaj będziemy robić tak, o, mamusia już się szarpie tu, wierzę z tymi marchewkami. <laughs> Będziemy robić tak jak wczoraj, taki miks. Będzie marchewka, będzie buraczek czerwony i będzie dynia. Wszystko wam pokażę, jak co po kolei idzie. I mogę wam też nawet podlinkować potem tą maszynkę, tą rozdrabniarkę. Więc jak ktoś ma zwierzęta i będzie zainteresowany, to sobie będzie mógł zerknąć w opisie filmu i sobie zakupić, jak ktoś będzie potrzebował coś takiego.
Jaka marchew.
Co?
Jaka marchew.
A no, <laughs> jakiś ludzik.
Nogi!
No, nóżki ludzika. Ja idę w takim razie, przyniosę dynię i buraczki.
A wiesz co, a do czego? Do tego? Tutaj te odpady?
Nie, ja ci przyniosę tą skrzynkę co wczoraj. No te...
A to nie była ta?
Oczywiście nic się nie zmarnuje, bo to co odcinamy natka od marcheweczki, no to kurki dostaną, zjedzą. Weźmiesz ciebie, wezmę, bo jesteś porządna.
I ciebie wezmę, bo jesteś ładna. <laughs> Wrzuciłem sobie mój ukochany polarek do prania i teraz zimno, marznij w cienkiej bluzce. Ja tam w środku w pomieszczeniu jak się robi, to jest fajnie. Nie jest tak zimno. Nie wiem, czy ja tam buraki mam, ale wezmę następny.
A może takie ładniejsze ci zostawię do rosołku?
Możesz zostawić do rosołku jakieś parę.
No takie ładniejsze.
Kilka. Ale to kilka.
Nie za duże.
A tatusia śliczny zawsze tutaj musi być obok przy wszystkim. Rolniczka. Tak sobie teraz rozmawiamy z mamą, jak robimy tą marchewkę, bo zauważyliśmy, że jest dużo zgniłych. I dajcie znać, kochani, jak jest u was w tym roku. Wiem, że mamy tutaj dużo widzów, którzy uprawiają swoje warzywka, marchewkę. Dajcie znać, czy w przypadku marchewki też tak mieliście w tym roku, że było dużo zgniłej już w ziemi, która gniła. Przebieramy i też mama mówi, że w tym roku jakoś wyjątkowo dużo jest takich.
Z ziemi wyciągałam już zgniłe.
No, że z ziemi mama wyciągała już takie zgniłe.
You don't get out what you're putting in. All your hopes and efforts are all in vain.
Ja muszę sobie ją, wiecie, przytrzymywać troszeczkę ręką na początku przynajmniej. I wtedy jak już złapią te ząbki, to wiecie, ten bęben, to już to po prostu idzie fajnie. No i zobaczcie. Wiórki wychodzą tej wielkości, ta frakcja. Także bardzo bezpieczne, bardzo fajne i dla kóz, i dla krówek.
Czy no?
Tak, no.
It all become for granted with a wedding ring. Oh, there must be more. There must be another way. There must be conscience. Different things in different ways. There must be love. There must be a reason. And a little bit of faith has got to come my way.
Zobaczcie, buraka, marchewkę.
I was just a little girl when my mama used to say, ooh, happiness required.
I zobaczcie, jak w momencie, nie wiem ile to 5 minut trwało na razie do tej pory. <laughs> Jaka mina! <laughs> No ty.
To. Tak?
Zobaczcie, jak w momencie, nie wiem, minęło chyba może z 5 minut kręcenia i zobaczcie, ile już jest zrobione. Prawie połowę warzyw już mamy zrobionych. Chcę wam jeszcze pokazać tutaj, bo ja wam wczoraj mówiłem, że obawiam się, że będzie on, oddalę trochę, że on będzie chybotliwy ze względu na to, że jest taki mały i lekki. Więc muszę wam powiedzieć, że fajnie, że tutaj jest coś zrobione i możecie sobie tutaj przytrzymywać nogą, jak kręcicie. No i wtedy jest stabilne, wtedy wam się nic nie przesuwa, także spoko, jest naprawdę całkiem spoko. No, za te pieniądze nie ma się co spodziewać jakiejś rewelacji, a to jest naprawdę okej. No w maksie 15 minut, no nie? To krojenie, to rozdrabnianie. Więcej nie zajęło.
Może nawet nie.
No, więcej nam to na pewno nie zajęło. Siły dużo, muszę wam powiedzieć, że na pewno nie trzeba w to wkładać, bo ta korbka idzie naprawdę lekko. Jedyne co, to musicie sobie troszeczkę ręką... Znaczy, to i tak pójdzie, nawet jak nie będziecie dociskać, tylko więcej się trochę nakręcicie. A jak troszeczkę dociśniecie sobie jedną ręką, którą macie zresztą wolną, no to to będzie wam jeszcze szybciej szło, więc troszeczkę ciężej, ale dużo mniej ruchów będziecie musieli wykonać. No normalne, no nie? Mamy to pokrojone, idę po pojemniczki, naszykujemy im i musimy iść zgonić krówki z pastwiska, zanim im damy. Weźmiesz po drodze... A, nie weźmiesz.
Co was tu wziąć?
Więc pojemniczki od krówek, więc im przyniosę. No już cisza, już tylko chrupanie słychać. Bałem się w ogóle, muszę wam powiedzieć, że nie będą chciały kozy jeść w takiej formie, takich drobniejszych wiórków, dlatego że one zawsze były przyzwyczajone do takiego, wiecie, do warzyw pokrojonych ręcznie jednak na plasterki czy na takie kawałki, no wiecie, jak nożem się kroi. Natomiast ku mojemu zdziwieniu wczoraj dostały pierwszy raz i już wiedziałem, że będzie dobrze, bo w ogóle nawet nie było żadnego grymaszenia, wszystkie super sobie podeszły do tego i zaczęły zajadać. Także jestem mega zadowolony i szczęśliwy, bo bałem się, że wiecie, tu się cieszę, że już mniej roboty, a tu mogłoby się okazać, że one nie będą chciały takich warzyw w takiej formie jeść. Chcieliśmy już z mamą zganiać krówki, ale przecież zapomnieliśmy, że jeszcze jest niepościelone. I jeszcze mało tego, że niepościelone, to musimy sobie wtoczyć nową belę, bo wczoraj ścieliliśmy, no przez te 2 dni, co były zamknięte, to tak ścieliliśmy, ścieliliśmy, że prawie pół beli zużyliśmy na to ścielenie. Ty w swoją, ja w swoją. O, dobra.
Jeszcze troszeczkę chyba mi się wydaje.
Powinno być. Czekaj. I mam teraz, tak? O, będzie git. Dobra, za blisko.
Jeszcze raz.
Nie, tak ją dopchamy. I teraz ty tam. O, ja. I ty.
Wiecie, zaczął padać deszcz. Ledwie zdążyliśmy pościelić. Jest tutaj dobrze?
No.
Zakryte? Nie no, wezmę. Wezmę, wezmę. Ja wezmę.
A to jest ciężkie.
No wezmę, wezmę. Dobra, idziemy po dziewczyny, dopóki się nie... Ale to nie będzie chyba padać chociaż. Takie chmurki.
Kaptur.
No, ja też zakładam.
Myślałem, trochę za mały ten kaptur. Do tego kokuna.
Patrz, one nawet jeszcze nie czekają, widzisz, krówki to nie są. One się deszczu nie boją. Im deszcz nic nie robi w ogóle. Kozy to już by tutaj był dramat. O Jezu, jak one już by się darły, wydzierały w niebo głosy. A krówki w ogóle sobie z deszczem nic nie robią. W ogóle im się nie śpieszy. <laughs> O tak, super. Ładnie. Nie wiem, czy mama to się trochę nie boi ich. Nie, bo na nie to naprawdę trzeba uważać, tak szczerze powiedziawszy, bo one potrafią wziąć taki rozpęd, udawać, że nie widzą człowieka. Spokojnie, pomału. Brawo, dobre dziewczyny. Idź wisienkę zamknij, co?
Pięknie.
Super.
A ja tam poszłam. To jest dla wisienki?
No i dobra, kochani, tym owocowo-warzywnym raczej akcentem będziemy kończyć. Właśnie się rozpadało, a w ogóle najlepsze jest to, że miało dzisiaj nic nie padać. Prognoza nic takiego nie przewidywała na dzisiaj. Jezus, tak mi tutaj szarpie.
No.
<laughs> Także żegnam się z wami i trzymajcie się do jutra, kochani. Pa, pa.
Pa.
No i zapomniałem wam powiedzieć, kochani, że Wisienka już się nauczyła. Właśnie już mama zabrała przed chwilą pojemniczek puściutki. Nauczyła się pięknie jeść warzywka. Wystarczyło, że po prostu nie czekała na nią, jak wraca z pastwiska, to nie czeka na nią siano. Taki sposób na nią znalazłem, że musi najpierw zjeść warzywka i dopiero będzie siano. I takim to sposobem ją przechytrzyłem i zaczęła jeść nawet ze smakiem warzywka.
A to jak szuka jeszcze to, co spadło.
To, co jej wypadło, no.
Tak.
<laughs> O tak, można teraz siusiać na nowe. Na nową ściółkę.
Tak. Za sucho.
<laughs> A co tam, nie może być za czysta. Dobra, kochani, papa.
Do you ever feel you don't get out what you're putting in? All your hopes are never.